Bardzo serdecznie chciałem podziękować kapitule i redakcji za przyznanie nagrody I T Champions dwa tysiące dwadzieścia dwa za Enterprise Software Applications i również za innowacje dla przedsiębiorstw. Ta druga nagroda ma dla nas wyjątkowy wymiar z tego względu, że od ponad trzydziestu lat wspieramy polskie przedsiębiorstwa w informatyzacji. Jednocześnie chciałem wykorzystać okazję, żeby podziękować naszym partnerom, naszym klientom w szczególności, którzy pomagają nam rozwijać nasze aplikacje wspólnie, ale również naszym pracownikom, którzy od ponad trzydziestu lat pracują w pocie czoła, aby usprawniać i zwiększać efektywność przedsiębiorstw. No i oczywiście naszej konkurencji, która nas codziennie motywuje do kolejnych wyzwań i kolejnych wdrożeń z klientami. Serdecznie dziękuję.